Dzień doberek!
Witajcie w tym...
Ola, ola, oja, czy jak oni tutaj mówią, troszeczkę inaczej niż w Hiszpanii, ale podobnie. Jesteśmy nadal, moi drodzy, w Portugalii. Dzisiaj witamy Was w Porto, w centrum miasta, tuż przy ratuszu i przy Alei Aliantów. Znajduje się restauracja.
Tutaj jest, o, tutaj sobie tak chodzicie, a leją aliantów.
Nie, nikt ich nie leje, wszystko jest dobrze. <laughs> Albo nie zrozumiałem dowcipu.
Tu.
<laughs>
Tu. A my idziemy dzisiaj tu.
Tak, tu, do tego faceta, tu.
Tego, co tam siedzi na jak...
Do, jaku, do Jakuzy.
Yakuza.
Tak, idziemy dzisiaj na brunch, ponieważ w niedzielę tutaj można zjeść połączenie lunchu z breakfastem. Yy, brunch, brunch Jakuzy.
Czyli tak zwany brunch. Brunch.
Tak. I co jest w ramach tego brunchu tutaj właśnie Pawełek wam pokazuje. On nie patrzy, bo on nie chce wiedzieć, musi mieć niespodziankę.
Ja wszystko widzę.
A, ty nie widzisz? Dobra, wchodzimy zaraz, bo już zaraz, a chociaż nie wiem, czy nas puszczą, bo za siedem minut dopiero jest nasza godzina.
Jesteśmy siedem minut przed czasem. siedem minut.
Ale zobaczymy, może akurat nas puszczą.
Trochę się boję, bo to Yakuza, to nie ma żartu.
To już patrzysz, tak? A miałeś nie patrzeć.
Ale patrzę. Mimo wszystko patrzę.
No to właśnie dlatego się ciebie pytam, czy to wszystko dostaniemy?
Mimo wszystko patrzę. Tak, tak, dostaniemy to wszystko, ja tak mówię.
Tu sobie możesz u pana zamówić pokebowla i pan ci zrobi takiego, jakiego chcesz.
Cool, pokeball. Ale to jest na zimno czy na ciepło?
Yy, na zimno z tymi rybami, które tutaj są.
Okej.
Moi drodzy, nabraliśmy sobie trochę. Fajnie jest to, że bufet jest właściwie cały czas dorabiany i można sobie tam pięć razy albo ile tam chcemy podejść.
Mam, mam.
Nie wiem, ile jesteśmy w stanie zjeść, no ale można sobie podchodzić.
Dam radę.
Yy, wzięliśmy sobie na razie sushi. Można sobie też taką miskę pokebowla zrobić. Yy, ja poprosiłam o ryż i dodatki możecie sobie wtedy brać sami. Mam, to jest w ostrym sosie, uważaj, bo ja sobie to polałam ostrym chili, sweet, sweet chili sos.
Nie jest ostre.
Tutaj mam sos teriyaki, mam awokado, mam mango, mam pomidorki, no i właśnie dwie ryby na surowo. No i mamy cały y, przekrój właściwie ryb, tak, bo mamy łososia, mamy tuńczyka, mamy seriolę, mamy krewetkę.
Ja mam cały zestaw. Tak? To nie widać.
No w różnych formach to, to jest, właśnie w formach ma-, w formie maków, w formie y, sashimi takiego.
Ten jest najsłabszy, bo jest chyba... Są dwie ryby czy jedna?
Jedna.
Jedna ryba?
Ale były też wegetariańskie, bo ja sobie wzięłam na przykład takiego warzywnego samego. Macie też na przykład na bufecie ceviche, czyli rybę w cytrusach marynowaną. No i oprócz tego była jeszcze do wyboru zupka miso. Ktoś chciał to mógł wziąć, jeżeli nie, no to nie.
Ja nie chciałem.
I co jeszcze ciekawego? Poza tym bufetem, nie wiem, mówiłeś już, że jeszcze wybieramy, wybieramy sobie z ciepłych dań. Każdy wybiera po dwa dania, to też jest w cenie tego bufetu. No i potem jest jeszcze, desery pokazywałeś?
Mm.
No to tam jeszcze są desery do wyboru i jeden drink w cenie, albo alkoholowy, albo bezalkoholowy. No i to właściwie tyle. Powiedz, jak ta ryba, czy panowie cały czas tam pracują.
Bardzo dobra.
Pamiętajcie, że to jest jednak taka wysokiej klasy, mimo że, no nie można powiedzieć, że to jest sieciówka, bo to tak jakbyście o Nusrecie powiedzieli, że jest sieciówką, bo ma trzy czy cztery knajpy w, w różnych częściach świata. No to nie jest sieciówka, to jest taki inny rodzaj baru. Trochę jedyne, co przeszkadza, to to dudnienie w tych uszach. Po prostu już nie idzie wytrzymać.
Mm. Tu D J puszcza muzykę.
No. Zobaczymy tą rybę, czy ona jest świeża.
Mówiłaś, ile kosztuje?
Na jedną osobę cały taki brunch, dwie godziny możecie tu siedzieć i jeść, kosztuje pięćdziesiąt euro. Dla porównania, brunch w Sheratonie w tej chwili kosztuje was czterysta osiemdziesiąt złotych za osobę.
Tyle?
Tak, tak, specjalnie sprawdziłam.
Taką cenę teraz walnęli? Ludzie.
Więc no nie jak to się ma trochę. No wiadomo, że tu nie ma tyle, bo tam jest z różnych stron świata, kuchnia jest z różnego, z różnych zakątków.
To ja już wolę zapłacić te pięćdziesiąt euro, nawet pięćdziesiąt pięć i mieć te wszystkie pyszne rybki świeże.
Tu macie tylko azjatycką kuchnię jakby, nie? Więc no, y, powiem, że tak, łosoś taki jak w masełko, przepyszny. Zobaczymy teraz tuńczyka.
Wszystko jest rewelacyjne.
Mm. Mm.
Wszystko jest rewelacyjne.
To też jest bardzo dobrze doprawione. Naprawdę, no nie ma się do czego przyczepić. Jeżeli ktoś lubi sushi, y, no nie nastawiajcie się, że jeżeli pójdziecie do takiej, to jest wszystko surowe. Tu właściwie żadna ryba nie jest obrobiona termicznie. Więc jeżeli czegoś takiego nie lubicie, no to niestety, no.
Mamy nasze drinki, różnie jest w cenie. To jest drink na bazie sake z czymś tam, nie wiem.
Tak. Jakby z sokiem z lemonki.
Bardzo przyjemne sake. Dostaliśmy już też nasze danie na ciepło, czyli krewetki, proszę bardzo.
To nie jest tylko krewetka, to jest ogólnie tempura.
To jest tempura, tak.
Warzywa i krewetki w tempurze. Mmm, bardzo chrupiące. Bardzo fajna tempura, ktoś umie to robić, rzeczywiście.
No.
To są y, squidy?
Zdaje się, że tak pan mówił.
Kalmary, kalmary. Weź się z tym sosem ostrym. Ale fajny sos jest, bo to jest sos taki kwaśno-ostry na bazie wasabi, na bazie wasabi.
Ostry, no.
Tutaj jest coś...
Uuu, niezłe to wasabi.
To jest wołowina.
<clears throat> Polędwica wołowa.
Yy, zrobiona na różowo. Nie wiem, czy ona jest... O, jest tylko, tylko opalana chyba palnikiem. Bo to jest na brioszce.
A na wierzchu jest kawior. Rozpływa się.
Powiem wam, że jak na wołowinę to, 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 to jest bardzo miękkie.
No.
Trochę jak carpaccio, ale grub, grubszy plaster i mimo tego nie ma... Nie ciągnie się tak jak wołowina, no. No i pokażemy wam jeszcze tą samą wersję, tylko że z rybą.
To, to, to jest właśnie wersja z tuńczykiem. W środku jest taki majonezowy sos. Trochę rozbebłało nam się to, ale to chyba mi najmniej smakuje.
Ja jeszcze nie skończyłem <clears throat> próbować mojego sushi każdego.
Zobaczcie, to na przykład jedno z, z wielu, jak wygląda, jakie to jest takie, aż się chce jeść to.
Tu nie ma w ogóle glona, jest zawinięte rybą.
Przepysznie to wygląda.
Ok, moi drodzy, i mamy jeszcze jedną rzecz, którą sobie zamówiliśmy. Tacosy. Można wziąć je z czym? W tym z glonów.
W gunkanie.
W gunkanie można wziąć, albo można wziąć w takosie. Ja wziąłem w takosie. Delikatnie ostre. Eee,
Ale co tam masz, jaką rybę, wiesz coś?
tak, są ryby tutaj.
Aha, są ryby.
Dwie albo trzy. I wygląda smacznie.
A w ogóle wiesz, co tam jest?
Jeszcze jest do tego lemonka, można sobie cytrynką pokropić. Na dole guacamole. Jeśli chodzi o ryby, to widzę, że jest łosoś. Jest też biała ryba.
Jola, zależy co tam.
Seriola, to nie jest maślana. No i takie delikatnie, delikatne, takie ledwo co.
Czy to jest pikantne? I oni tutaj tymi wodorostami jeszcze posypali, takie nori pokroili na drobne kawałki.
Mm, te nori są ostre.
A, no widzisz.
One są czymś posypane. Można lemonką polać, i lemonka jest właśnie w przyprawach też delikatnie ostry.
Ale gorzka czekolada. Nie będziesz tego chciał.
Nie będę tego chciał?
Gorzka czekolada.
Gorzka czekolada.
To jest mus czekoladowy KitKat, tak powiedział pan, który tam pracuje na deserach. Dla ciebie za gorzkie będzie.
Mm.
To są bardzo fajne takie pancake'i japońskie. W środku jest masa z, z kakao i z azuki takiej znanej japońskiej fasoli. Oni to bardzo często jedzą. I ciasto bananowe.
Fasolę wziąłem?
Tak. Ciasto bananowe z kremem y, takim karmelowym i do tego są almondy takie y, tostowane. Także myślę, że dla każdego coś miłego.
Ta czekolada mimo że gorzka, całkiem dobra.
A ja jeszcze idę po mochi. Zaraz wam pokażę, jak wygląda mochi.
Ja nie lubię mochi, nie brałem.
Tutaj jest bardzo dobre mochi. Ja też nie lubię, a tu jest przepyszne.
Nie lubię mochi. To jest taka mordoklejka. Nie lubię.
Jak ktoś kiedyś jadł gumę balonową taką, znaczy taką mambę, jak ktoś jadł taką rozpuszczalną gumę, to to są właśnie tego typu słodycze. One tak smakują. Jedno jest truskawkowe, jedno miało być mango, ale tak za, bango, za bardzo, takie bardzo delikatne, przebija tylko nuty owocowe. Bardziej to gumą pachnie. Do żucia. I trochę w konsystencji rzeczywiście jest, bo to jest ciasteczko robione z mąki ryżowej. Lepi się do zębów. No tutaj mało czuć smaku, tylko słodycz przede wszystkim czuję.
Cukier. A teraz ten, który mi posmakował, czyli ten żółty. To jest bardzo dobre. Mm. To żółte. Japońskie dania y, deserowe. Nigdzie indziej tego raczej nie dostaniecie. Także jak już jesteście na takim bufecie, to warto sobie coś takiego spróbować.
No i słuchajcie, wyszliśmy za nami.
Tak, minęło półtorej godziny, jeszcze pół godziny mogliśmy jeść, ale już nie możemy.
Ja już nie mogłem, tyle się najadłem jak szalony.
Tak, słuchajcie, y, troszeczkę y, poprawka, bo z, jednak z pięćdziesięciu zrobiło się pięćdziesiąt pięć.
pięćdziesiąt pięć euro, nie dostaliśmy tej zniżki, tam coś źle popatrzyliśmy po prostu na forku.
Tak, źle popatrzyłam, tak, ale mimo wszystko się opłaca moim zdaniem.
Ale mimo wszystko pięćdziesiąt pięć euro.
Tyle jedzenia, ile można tutaj zjeść za taką cenę, przez dwie godziny możecie jeść, to naprawdę. Jak ktoś jest wytrawnym jedzeniowcem, to może sobie tutaj nieźle pojeść.
Tak.
My, my, tro-, my trochę polegliśmy. Polecamy Wam Jakuzę, dlatego że Yakuza, jeżeli będziecie w Portugalii, to w Cascais, w Porto i w Lizbonie możecie tam zjeść. Yy, oprócz tego w Paryżu i w Algarve, jak będziecie, to też możecie tam pójść. Zapraszamy. My Wam bardzo polecamy. Wszystko świeże, pyszne, świetnie przygotowane, świetnie przyrządzone. I my się na dzisiaj już żegnamy. Pawełku!
Żegnamy się, halo.
Za dużo sushi zjadłeś chyba coś.
Tak.
No, dziękujemy.
Jestem rozkojarzony.
Komentujcie, lajkujcie i do zobaczenia w następnym odcinku.
O. Bye, bye.